O przedsiębiorcach, proszę Państwa, porozmawiamy, jeśli Państwo pozwolą i zechcą zostać z Wirtualną Polską wciąż. Mecenas Magdalena Wilk jest Państwa gościem. Kancelaria Adwokacka Magdalena Wilk. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
No właśnie, to spróbujmy porozmawiać o sytuacji przedsiębiorców, którzy jednak decydują się otworzyć swój biznes i w jaki sposób to jest motywowane, wszyscy wiemy, domyślamy się, słyszeliśmy, ratują swoje miejsca pracy, swoją finansową przyszłość, przyszłość swoich pracowników bardzo często także. Mówią krótko, no musimy się otworzyć, bo inaczej zbankrutujemy i pójdziemy na bezrobocie. Czy jest szansa, pani mecenas, na powodzenie takiej akcji Otwieram się? Ponieważ bardzo często się o tym mówi, te przepisy, na podstawie których mój biznes był dotąd zamknięty, to są przepisy oparte o rozporządzenie, a nie o ustawę, w związku z tym słaba podstawa prawna. Kiedy pani słyszy takie tłumaczenie, myśli pani, ja to obronię przed sądem?
No, sądy na szczęście już stają same po stronie obywateli. Coraz więcej jest rozpatrywanych skarg i odwołań od decyzji bądź związanych z mandatami, które to decyzje są związane z kolei z tym, że nałożone są na nas kary administracyjne za otwarcie biznesu bądź mandat za to, że łamiemy obostrzenia. Trzeba było troszeczkę odczekać, ale my prawnicy od marca, kwietnia głośno wołamy, że nie wolno rozporządzeniem ograniczać naszych praw i wolności osobistych, konstytucyjnych, takich podstawowych praw jak możliwość przemieszczania się, jak prowadzenie działalności gospodarczej, jak gromadzenie się czy manifestowanie. To są nasze konstytucyjne prawa i po prostu nie może być takiej sytuacji, że Rada Ministrów wydaje sobie rozporządzenie na podstawie bardzo ogólnej i niekonstytucyjnej delegacji ustawowej i rządzi naszym życiem, uważając, że tak po prostu się mamy dostosować.
Tak, tak, pani mecenas, ale jak wiemy, jak widzimy, to się po prostu dzieje. Zastanawiam się, czy pani ma takiego klienta, może takich klientów, którzy proszą o interwencję, którzy się otwierają i proszą panią o zabezpieczenie prawne tego procesu.
Ja mam bardzo szeroko prowadzony fanpage, na którym na bieżąco informuję o wszystkich niuansach prawnych i także o możliwościach obrony i bardzo dużo ludzi, o czym świadczy wzrost jego popularności, szuka tam pomocy.
No właśnie, to porozmawiajmy o tym. To porozmawiajmy o tym, pani mecenas, jak to w praktyce może wyglądać, bo ja widziałem taką nagraną przez jedną z telewizji interwencję policji właśnie w restauracji, która się otworzyła i tam towarzyszył prawnik, prawda, właścicielowi tego interesu i on tłumaczył, na jakiej podstawie na przykład, no właśnie, mandat nie zostaje przyjęty. Co się dzieje, gdyby pani miała towarzyszyć właścicielowi restauracji, który się dzisiaj otworzył i przychodzi policja, jak słyszeliśmy przed chwilą rzecznika komendanta głównego, z sanepidem przede wszystkim, z inspektorem. Przychodzi inspektor, przychodzi w towarzystwie policji i mówi, nie wolno, złamanie przepisów, będzie kara. Pani mecenas stoi obok właściciela i co mówi?
Ja przede wszystkim apeluję o spokój, żebyśmy się nie wdawali w niepotrzebne utarczki, w jakieś tłumaczenia, że właśnie inspektor czy policjant działa niezgodnie z konstytucją. To na chwilę obecną nic nie da na dłuższą metę, bo po prostu zarówno inspektor, jak i policjant wykonują swoje obowiązki. Jeśli już ktoś uprzejmie zawiadomił o tym, że w naszym lokalu coś się dzieje, to inspektor musi przyjść na taką kontrolę, policjant też musi przyjść na taką kontrolę. I po prostu ja pilnuję w takiej sytuacji, żeby każdy wiedział, jak wykorzystywać swoje prawa, żeby wiedział, że ma prawo do nieprzyjmowania mandatu, co się potem z tym wiąże, czego dalej można oczekiwać, żeby też podpisując protokół, który jest mu przedstawiany po kontroli sanepidu, żeby dokładnie czytał, co w tym protokole jest napisane, żeby wiedział, że jeżeli cokolwiek jest tam napisane niezgodnie z prawdą albo nie do końca tak, jak być powinno napisane, to że może to prostować.
Czyli na przykład odległość między stolikami, tak?
Ludzie nie znają swoich
Jest zapisana odległość między stolikami, wynosiła 1,5 metra, a tak naprawdę wynosiła 2,5. To trzeba korygować.
Oczywiście, że tak. Jeżeli podpiszemy protokół, to tak naprawdę zgadzamy się z tym, co tam jest ustalone. No i potem oczywiście też możemy w toku postępowania dowodowego wykazywać, że jest inaczej. Ale lepiej jest dopilnować pewne rzeczy już na samym początku, po to, żeby niepotrzebnie nie tworzyć pól konfliktu czy pól do dowodzenia czegoś, co tak naprawdę jest oczywiste. Dlatego, ponieważ właściciel, przedsiębiorca często jest w emocjach postawiony przed nową sytuacją, że musi się tej kontroli poddać, to prawnik jest też od tego, żeby te emocje kontrolować i właśnie na zimno oceniać, a także dopilnowywać, żeby wszystko działało zgodnie z prawem.
Jasne, ja rozumiem.
Nie ukrywam.
Inspektor Mariusz Ciarka powiedział przed chwilą, to jest kara nałożona przez Sanepid, to nawet nie jest mandat, natychmiastowa wykonalność. Co to oznacza dla przedsiębiorcy? Mogę tego nie przyjąć, a te pieniądze i tak zostaną zabrane z konta. Jak to będzie wyglądało? Interesuje mnie konkretnie moja gotówka na koncie.
Są dwie rzeczy. Jedna to jest mandat, druga to jest kara administracyjna. Mandat generalnie wystawia policjant, chociaż sanepid też może w pewnych sytuacjach, a kara administracyjna to jest to, co jest najgorsze właśnie w naszym reżimie, czyli te 5-30 tysięcy wydawane decyzją administracyjną i natychmiast wykonalne. I rzeczywiście, zanim się odwołamy, zanim sprawa trafi do sądu wojewódzkiego, a potem może kto wie do NSA, czyli do Naczelnego Sądu Administracyjnego, może być taka sytuacja, że ta kara nałożona totalnie uznaniową decyzją urzędnika zostanie nam na koncie zajęta. Ale to też nie tak, że tak błyskawicznie to się dzieje, bo po pierwsze musimy dostać najpierw decyzję, po drugie musi upłynąć 7 dni, żeby tę karę dobrowolnie zapłacić i dopiero potem musimy się liczyć z tym, że rzeczywiście nasze konto zostanie zajęte. Ale pamiętajmy o jednej rzeczy. Zawsze w tych pismach urzędowych na końcu mniejszym lub większym druczkiem są napisane przeróżne pouczenia, co można zrobić w momencie dostania takiego dokumentu. Tam są informacje oczywiście o odwołaniach, o terminach, do tego gdzie, dokąd, do kogo się można odwołać. Ale jeżeli już zostanie nam zajęte konto, rachunek bankowy, dostaniemy też taki tytuł wykonawczy, na podstawie którego nam to konto zostało zajęte. To dostaniemy w korespondencji. I tam też jest napisane, w tym małym druczku właśnie, że możemy od takiego wszczęcia egzekucji złożyć zarzuty do organu prowadzącego egzekucję. Złożenie takich zarzutów powoduje, że egzekucja jest z automatu zawieszana. To oczywiście nie zwolni nam konta, nie odzyskamy pieniędzy, jeżeli jakieś na tym koncie były i zostały nam zajęte, ale zyskamy na czasie, który to czas nam jest potrzebny do złożenia odwołania i do tego, żeby to odwołanie zostało rozpatrzone. I o ile nie liczmy póki co na taki cud, że w drugiej instancji, czyli przed wojewódzkim inspektorem sanitarnym, to odwołanie zostanie uwzględnione, chociaż już się na szczęście zdarzają takie sytuacje, ale to wszystko zależy, w jakim województwie prowadzimy sprawę, to jak sprawa trafi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, to już mieliśmy tyle przypadków, że te kary, te decyzje nakładające kary są uchylane, stwierdzana jest ich nieważność, czyli to jest najgrubszy zarzut, jaki może być skierowany wobec decyzji administracyjnej, że naprawdę można już powiedzieć z dużą dawką pewności, że w sądzie wojewódzkim po prostu wygramy.
Pani mecenas, to jest jedna sprawa, pieniądze, gotówka, której zabraknie, ale z drugiej strony inspektor Mariusz Ciarka powiedział o odpowiedzialności wynikającej z kodeksu karnego, która może uderzyć w takiego przedsiębiorcę.
Ja jako prawnik nie mogę Państwu powiedzieć na 100%, ale jest duża szansa.
Co pani na to?
Ja apeluję, żeby jeżeli otwierać biznes, to mimo wszystko, choć bardzo nie lubię tego określenia osobiście, zachować ten tak zwany reżim sanitarny. Właśnie po to, żeby niepotrzebnie nie dokładać dodatkowych argumentów przeciwko nam, ale też po to, żeby w razie czego bronić się przed zarzutem, że kolokwialnie mówiąc szerzymy zarazę, czyli że stanowimy zagrożenie dla zdrowia i życia ludzkiego. Bo jeżeli trzymamy się reżimu sanitarnego, czyli stosujemy te wytyczne, które swojego czasu, jak jeszcze nasze biznesy mogły normalnie działać, wydawał główny inspektor sanitarny, to jakimś sposobem można nam postawić zarzut, że stosując się do tych wytycznych narażamy czyjeś zdrowie i życie. To, że otworzyliśmy biznes, samo w sobie nie może czyjegoś życia narażać i czyjemuś zdrowiu zagrażać. Jeżeli zapewniamy tam minimum przynajmniej tych wymogów sanitarnych, pokazujemy, że jednak liczymy się z tym, że ten stan epidemii został ogłoszony i że dbamy o bezpieczeństwo naszych klientów, To uważam, że stawianie zarzutu, że narażamy kogoś na utratę życia lub zdrowia, jest bardzo, bardzo na wyrost. Ale niestety takie sytuacje też się zdarzają po to, żeby przedsiębiorcę przymusić do tego, żeby wykonywał prawo niezgodne z konstytucją.
Czyli te podstawowe zasady. Aha. Czyli te podstawowe zasady, o nich pamiętamy, odległość, maseczki, o ile to możliwe, oczywiście i dezynfekcja także.
Płyn dezynfekcyjny, tak.
Jasna sprawa. Pani mecenas, a z drugiej strony, kiedy ja jako klient takiej restauracji, która się dzisiaj otworzyła wbrew przepisom prawa, idę zjeść zupę w takiej restauracji na przykład i wchodzi akurat kontrola, inspektor sanitarny w towarzystwie policjanta, czy mnie coś może spotkać złego?
Nie. Klienta nie. Jedynie taka niedogodność, że będzie się wylegitymowanym, bo musimy pamiętać, że policja nasz może wylegitymować, wskazując jakąkolwiek tak naprawdę podstawę prawną zawsze i wszędzie. I nie musimy być od razu jacyś podejrzani, nie musimy być sprawcą wykroczenia czy przestępstwa, możemy być po prostu świadkiem i wylegitymować się powinniśmy na żądanie funkcjonariusza. To nie jest naprawdę nic strasznego, ale oczywiście musimy pamiętać, że funkcjonariusz ma obowiązek podać podstawę prawną takiej czynności, a jeżeli nie zgadzamy się ze sposobem wykonania tej czynności albo nie zgadzamy się z podstawą prawną, coś nam nie pasuje w tym wylegitymowaniu, to zawsze możemy w ciągu 7 dni od takiej czynności złożyć zażalenie do prokuratora i pamiętajmy, że funkcjonariusz ma obowiązek nas o tym pouczyć. Niestety jakimś dziwnym trafem często funkcjonariusze o tym zapominają, ale my pamiętajmy, że taką czynność możemy zażalić.
A czy takie spisanie, no właśnie, czy takie spisanie, pani mecenas, to zamyka temat, zamyka sprawę, czy my na przykład będąc zarejestrowanym przy okazji takiej sytuacji możemy się liczyć, czy powinniśmy liczyć się z tym, że na przykład zostaniemy wezwani do sądu w charakterze świadka, kiedy ten przedsiębiorca będzie walczył przed sądem o swoje prawa, czy to jest wykluczone?
No i po wylegitymowaniu to niestety jest możliwe. No każdy z nas może w charakterze świadka wystąpić, nawet jak nie wiemy kompletnie, w jakiej sprawie byśmy mieli być świadkiem. Więc taka niedogodność, powiedzmy, no może nas oczywiście spotkać, ale teraz też są różne możliwości, na przykład takie, że jeżeli bylibyśmy świadkiem na okoliczność spożywania posiłku w restauracji, kiedy byliśmy na jakimś wyjeździe i jest ona oddalona, sąd albo organ administracyjny jest oddalony od naszego miejsca zamieszkania, zawsze możemy wnosić o to, żeby nas przesłuchano albo korespondencyjnie, albo przez organ bliższy naszemu miejscu zamieszkania, więc to nie jest taki dramat, uważam, a jest to także wyraz wsparcia dla tego przedsiębiorcy, który otworzył lokal i z tego lokalu mogliśmy skorzystać. Więc to niedogodność żadna nie jest. Natomiast absolutnie nie grożą nam żadne kary administracyjne, absolutnie nie grożą nam żadne mandaty z powodu tego, że korzystaliśmy z czyjejś usługi.
Garść konkretnych, praktycznych wskazówek i wyjaśnień od pani mecenas Magdaleny Wilk, Kancelaria Adwokacka Magdalena Wilk. Bardzo dziękuję pani mecenas, dużo zdrowia.
Serdecznie dziękuję za zaproszenie.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy i do zobaczenia. To jest program Newsroom.